Dzień dobry kochani, zapraszam Was na przegląd nowości do Action. Zaczynam od bardzo ładnych L E D owych latarenek. Są to latarenki wykonane z ratanu. Dostępne są dwie wersje kolorystyczne. Mamy również uchwyt wykonany ze skóry ekologicznej i za taką latarenkę płacimy czterdzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Na górze znajduje się również panel solarny, dzięki któremu latarenka się ładuje. Na dziale ogrodowym zagościły również zestawy sześciu plakietek idealnych do roślin. Kosztują tylko trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W moich poprzednich przeglądach pokazywałam Wam również inne, e, rozmiary. Ceny takich plakietek zaczynają się już od złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Kochani, po prostu muszę Wam pokazać te przecudowne serwetki. Są w różowym kolorze i mamy uszy zająca. Totalnie mi się one spodobały. Jest jeszcze taka klasyczniejsza wersja z napisem, e, i za zestaw dwudziestu, e, serwetek płacimy niecałe cztery pięćdziesiąt, ale mam również świetną informację, ponieważ pojawiły się nowe wzory podkładek trzy D za jedyne dwa złote i dwadzieścia dziewięć groszy. Jest to naprawdę świetna okazja cenowa. Wiem, że ten kamień do pizzy bardzo szybko co roku znika z półek, tak więc daję Wam znać, że znowu jest dostępny. Ma trzydzieści trzy centymetry średnicy i kosztuje niecałe trzydzieści pięć złotych. W zestawie jest również nóż. Jeżeli macie go już w swoim domu, to dajcie proszę znać w komentarzu, czy warto jest go kupić, ponieważ sama zastanawiam się nad zakupem. A że jest to produkt, który pojawia się co roku, to oczywiście pokazuję Wam go po raz kolejny. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to witam Was serdecznie. Ja mam na imię Patrycja i od ponad ośmiu lat nagrywam dla Was przeglądy półek. Zachęcam Was do darmowej subskrypcji. Dzięki niej będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami na półkach, a przy okazji pokazuję Wam również inne produkty, e, typowe na grilla. Dostępna jest między innymi patelnia za niecałe dwadzieścia dwa złote. Kolejny hit ogrodowy to leżak w grafitowym kolorze. Jest on w komplecie z poduszką i zapłacicie za niego niecałe sto czterdzieści złotych. Z tym produktem spotkałam się po raz pierwszy w Action. Jest to metalowa ściągaczka do podłogi za osiem dziewięćdziesiąt pięć, ma czterdzieści pięć centymetrów długości, jest łatwa w użyciu i sprawia, że łazienka jest sucha. Jest ona wykonana ze stali nierdzewnej wraz z gumą. A nad tym produktem ostatnio się zastanawiałam. Dajcie znać, czy macie u siebie w domu taką gumową miotłę. Ona również kosztuje osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest dostępna w dwóch kolorach i podobno świetnie radzi sobie z kurzem i z włosami. Jeżeli macie ją u siebie, to napiszcie proszę, czy warto jest ją kupić.
W końcu w sprzedaży pojawiły się te cudne fotele wiszące za czterysta czterdzieści dziewięć złotych. W komplecie mamy również stojak oraz poduszki. Maksymalna nośność to sto pięćdziesiąt kilogramów i ten fotel jest do użytku na zewnątrz. Jest naprawdę cudowny, idealnie sprawdzi się na ogrodzie czy też na tarasie. Sama się nad nim zastanawiam, ponieważ bardzo mi się podoba i on idealnie sprawdziłby się do moich mebli tarasowych, które prezentowałam Wam w zeszłorocznych vlogach. Zajrzałam również na dział kosmetyczny, byłam bardzo ciekawa, czy pojawiły się jakieś nowości i znalazłam serum do włosów, które nadaje włosom piękne wykończenie o wysokim połysku, ujarzmia puszące się włosy, nadaje im gładkość i działa zarówno na suchych, jak i wilgotnych włosach. Za ten produkt zapłacicie siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Mamy tutaj sto mililitrów pojemności. Myślę, że ten produkt na pewno szybko zniknie z półek. Jest to zestaw ośmiu klipsów do włosów, które mają za zadanie unieść nasze włosy od nasady i spowodować, że będziemy miały cudną objętość. Za cały zestaw płacimy niecałe siedem złotych, więc jest to naprawdę świetna okazja cenowa. Tak tanio tych klipsów nigdzie nie widziałam. W nowościach pojawiły się również nowe dyfuzory zapachowe z kwiatkami. Kosztują tylko jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, mają sto mililitrów pojemności i zapachy, no nie będę ukrywała, są całkiem ładne, ale znając, e, niestety tą jakość dyfuzorów zapachowych z Action, prawdopodobnie nie są one trwałe, chociaż muszę przyznać, że wygląd naprawdę przypadł mi do gustu. Na dziale kosmetycznym znalazłam również jadeitowy kamień do masażu twarzy za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Jest w komplecie z woreczkiem. Jest to produkt wykonany w stu procentach z jadeitu, poprawia krążenie krwi, daje odprężające działanie na twarz i oczy i pomaga wygładzić i rozświetlić skórę. Pojawiły się również zestawy trzech puszków, które idealnie sprawdzą się do pudru. Zresztą również takiego produktu używam na co dzień w moim makijażu. Za cały zestaw płacimy osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Pojawiła się również nowość od marki Revolution. Tym razem są to korektory dostępne w dwóch kolorach. Ten korektor ma zapewnić mocne krycie oraz długotrwałe wykończenie. Kosztuje dziewięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy, więc jest to bardzo fajna cena. Cieszę się, że produkty od marki Revolution są również dostępne w Action.
Jeżeli lubicie błysk, to myślę, że ten brokat do włosów, ciała i twarzy przypadnie Wam do gustu. Kosztuje osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W opakowaniu jest również wbudowany puszek, który ułatwia równomierne rozprowadzanie brokatu. Chciałam Wam również zaprezentować duo do konturowania twarzy. Ten stick składa się z bronzera oraz rozświetlacza i kosztuje tylko pięć złotych i czterdzieści pięć groszy. Coś czuję, że to będzie kolejny hit z Action, który będzie dosyć ciężko dostępny.
Kochani, koniecznie musicie zwrócić uwagę na te nowe, cudowne, wiosenne kubki w kwiatowe wzory. One również są wykonane z porcelany Newbone i kosztują dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Każdy egzemplarz jest wykończony za pomocą złotej lamówki. Te kubeczki jak najbardziej możemy myć w zmywarce, natomiast nie możemy ich podgrzewać w mikrofalówce. Dajcie znać w komentarzu, jak ta propozycja Wam się podoba. Moją uwagę przykuł również nowy dywan w beżowym kolorze. Ma on wymiar pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów i jest w świetnej cenie. Kosztuje niecałe dwadzieścia pięć złotych, więc jestem absolutnie przekonana, że bardzo szybko zniknie z półek. Ten dywan w składzie ma siedemdziesiąt procent bawełny, dwadzieścia procent poliestru oraz dziesięć procent wiskozy. Na końcu mojego dzisiejszego przeglądu chciałam Wam pokazać nowe fontanny. Są w cenie dwudziestu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Każda fontanna ma średnicę szesnastu centymetrów. Działają one na energię słoneczną. Mają trzy tryskacze o wysokości pięćdziesięciu centymetrów. Kochani, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Już niedługo zapraszam Was na kolejne łowy. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!